Można powiedzieć, że przyszliśmy, zagraliśmy i zwyciężyliśmy. No. Widać, że chłopaki pierwszy sezon grają w Ekstraklasie. Na razie ich to troszeczkę przerasta. Zresztą rozmawiałem z napastnikiem podczas meczu, mówił, że nie mają trzech kluczowych zawodników dzisiaj. No i to było widać, no nie postawili nam oporu. Cieszy, że na zero z tyłu w końcu bramkarz dojechał, więc mogliśmy to zero z tyłu utrzymać do końca spotkania. Graliśmy dwa tygodnie temu z drużyną. Yy, wiem, że w pierwszej lidze oni nazywali się Electronic Outlet, teraz mają tam jakąś inną nazwę. Kobi, tak, Kobi, no, no to wydaje mi się, że ta drużyna podniesie poziom Krak, Krak Sport Ekstraklasy. No wiadomo, że cały czas y, mocna będzie drużyna P K P Cargo, z którą zresztą zremisowaliśmy, no i drużyna mistrza, czyli Edukacji. Naszym najtrudniejszym rywalem, no mieliśmy wszystkie, ja uważam, że wszystkie trzy y, takie najcięższe mecze mamy już za sobą, czyli P K P Cargo, Electronic y, Outlet, no i właśnie ta Edukacja, ale wydaje mi się, że najcięższym będzie, będzie Edukacja jednak mimo wszystko. <laughs> Naszym celem jest najlepsza atmosfera w zespole, a <laughs> jeśli chodzi o ligę, no nie wiem, no powalczymy. Wydaje mi się, że mamy taką drużynę, żeby walczyć skutecznie o mistrzostwo. Zobaczymy, jak to będzie na wakacjach, bo wiadomo, że Biznes Liga trwa też na wakacjach, są różne wyjazdy. Jeżeli będzie dopisywała kadra, no to powalczymy o to pierwsze miejsce.
Może jeszcze kilka słów na temat waszej kadry. Kto odszedł, kto przyszedł?
Znaczy, no, celujemy tak, żeby przynajmniej, żeby w każdym meczu był co najmniej jeden, tylko jeden, tylko jeden zawodnik na zmianę, bo u nas są chłopaki, którzy czynnie uprawiają sport i po prostu wystarcza im siłę na czterdzieści minut, więc nie ma potrzeby więcej. Doszedł do nas Bartek Zasadnik, który już kopał z nami kiedyś tam w poprzednich sezonach, gdzie zdobywaliśmy mistrzostwo drugiej ligi. No, czekamy na powrót ze zniecierpliwieniem naszego popularnego snajka Wojciecha Wolana.
A celem Michała Spasiuka na ten sezon jest?
Moim dobrze się bawić i żeby omijały kontuzję.
Jakieś pozdrowienia na sam koniec?
Pozdrawiam sędziów Grzegorza Hanowskiego, Kamila Dolańskiego i Wojciecha Wolana.